Dawaj.
Dzień dobry, dzień dobry. Ilona Arte na kanale Janka Pińskiego i pułkownik Piotr Wroński, artysta Szpakowski. Cześć Piotr.
Cześć, dzień dobry Państwu. Jeszcze, jeszcze przed debatą.
Jeszcze przed debatą z, y, pana Trzaskowskiego z Mentzenem.
Mhm.
Chciałam ci zadać pierwsze pytanie. Czy, czy wziąłeś już snusa?
Nie, ja takich rzeczy nie używam. Ja nie mogę tutaj reklamować, czego ja używam od szóstego roku życia, odkąd się nauczyłem palić żeglarze w rurach do targówku i takie coś, co się nazywa magru, ma, mazury, sporty, giewonty. No nie będę wymieniał oraz wszystkich toalet, które zwiedziłem w szkole, żeby zapalić papierosa i jakbym mógł, to bym, jakbym mógł cofnąć czas i mieć dzisiejszy rozum w życiu, bym się nie nauczył palić żeglarzy czy mazurów na tym, na, w rurach na targówku. Bo to wychodzi mi w tej chwili, że palę sześćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy lata. Dobrze, piękny. Piękny wynik, proszę Państwa. No ale no niestety już muszę palić, bo mi musi niestety smoła zaklejać te dziury w płucach, ale to, to miejsce po płucach po prostu. Zresztą u mnie nic nie stwierdzono, żadnej choroby płucnej, bo płuc nie stwierdzono, także spokojnie. Natomiast tak mi na rentgenie wyszło, że płuc w obrębie klatki piersiowej nie stwierdzono. Bardzo dobrze.
No dobrze, ale mm, y,
Natomiast nie używałem takich rzeczy.
y, oczywiście nawiązujemy do tego, o czym mówi cała Polska, y, czyli pana y, Tadeusza Batyra, vel Karola Nawrockiego, który podczas wczorajszej debaty czymś się sztachnął. <laughs>
No, ja, ale ja powiem, z czego właśnie śmieję jeszcze. No nie wiem, no zaraz też się będziesz śmiała, ja ci to spróbuję przesłać D M M, D M M po prostu, dlatego że trudno tego nie, przeszła, nie przesłać, proszę Państwa, D M M, bo ktoś tutaj pokazał to zdjęcie i napisał Karol N., polityk grubej kreski. No genialne to jest. No genialne to jest. No. No i sorry.
No tak, no i właśnie chciałabym trochę na ten temat porozmawiać, bo według mnie y, y, tłumaczenia takie, że on po prostu y, Szefernaker napisał posta w nocy, że po prostu on musiał tytoń wziąć, ponieważ nie chciał zasnąć.
To ta także, bo jak mówi Trzaskowski. Ale to widać, że oni sami chyba są zaskoczeni, bo wcześniej troszeczkę, od razu właściwie po tym, Nawrocki mówił, że to była guma do żucia.
Guma Tchibo.
Tak, ci, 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 ci,
Tchibo, tak powiedział.
to Tchibo robi również, bo kawę robi ekspertyzę, to i gumę robi do żucia. Pierwsze widzę.
No tak, no już wersje już są co najmniej trzy. Y, No.
To są dwie rzeczy mogą być, proszę Państwa. To znaczy tutaj jest jeszcze kilka nagrań takich, ty sama mówiłaś, więc może powiedz ty o tych nagraniach, co on se smaruje w dziąsło.
E, tak, tak, bo e, ja już e, na X-ie widziałam dwa nagrania jeszcze oprócz tego. Jeden e, w trakcie wywiadu, nie wiem, gdzie ten wywiad się odbywał, e, ale ten sam manewr, dokładnie to samo.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, I raz, jak to chyba było przed debatą, tylko nie wiem którą, e, siedział tam ten z Republiki, ten gruby, jak on się nazywa? Mm.
No, Sakiewicz?
Sakiewicz właśnie.
Człowiek o pełnym kształcie, dobrze.
Tak, siedział Sakiewicz, siedział, siedział <laughs> Nawrocki i wyciągnął sobie zza pazuchy taki woreczek, wyciągnął dokładnie taki sam płatek i sobie tam wtarł.
sześć na dziewięć, dobrze. No właśnie.
Nie wiem, ja nie chcę nikogo podejrzewać o jakieś uzależnienia, ale to, no to trochę tak wygląda. Poza tym ja zwróciłam uwagę, że w trakcie wczorajszej debaty on tak obserwował, obserwował, czy, czy na niego patrzą i ten moment, kiedy Rafał Trzaskowski mówił, wykorzystał do tego, żeby po tajniacku sobie skorzystać z używki.
Powiem tak, to niech oni się kłócą, co to jest, bo to są dwie rzeczy. Jeśli to na przykład nie była prowokacja, żeby dzisiaj wyraźnie wiedząc, ten sztab jego musiał wiedzieć, ci, którzy mu do, jakie to wywoła reakcje u przeciwników. I odpowiedzią było wyzwanie Trzaskowskiego na badania narkotykowe, bo przecież oni utrzymują, że Trzaskowski jest narkomanem. I to było w Republice od razu i on od razu to wyszedł, więc to mogła być swoista prowokacja, bo nie wydaje mi się, żeby, żeby, żeby wiedział, żeby sztab nie, nie wiedział o takich, nawet jeśli to jest ta nikotyna, ten snus, cokolwiek po prostu, że tak się stanie. Nie wiedział. To jest pierwsza rzecz. Druga opcja to jest taka, że sztab był też jest zaskoczony tym gestem, był zaskoczony, co widać trochę po tym, co mówił Szefernaker, bo to takie niespójne jest z, z narracją samego Nawrockiego. I trzecia wersja, moim zdaniem wersja, którą ja cały czas tu forsuję, absolutnie nieważne jest, czy to była nikotyna, czy to była kokaina, czy to było cokolwiek. Notabene kokainę też się smaruje w dziąsła po prostu, szczególnie jak nie da rady się wziąć po prostu snufa i nie będę tutaj uczył, co się robi, jak to się robi przez nos, to się smaruje w dziąsło. Też tak jest po prostu. Tutaj ja się wysmarowuję. No, więc to poważnie, no to trzeba pogadać trochę z, ze znajomymi. Ja Tak się składa, że w Anglii pół roku mieszkałem w takim towarzystwie, więc dobrze wiem, jak to się robi. Łącznie nauczyłem się zresztą wszystkiego robić, to z łącznie z, no nieważne z czym, ale nieważne.
Dobrze, ale to może...
No ale to nauczyłem się i już. Ale proszę Państwa, ale faktem jest najważniejszym, że ja dlatego się sobie pożartowałem, to prawdą jest, że ja tyle lat palę i jestem chain smoker, jak mówią Anglicy, czyli palaczem namiętnym, uzależnionym od papierosów totalnie. Nigdy się nie próbowałem odzwyczaić i nie będę próbował się odzwyczajać. Nie zalecam Państwu palenia oczywiście, ale potrafiłem wytrzymać nawet osiem i więcej godzin na różnego rodzaju zebraniach, spędach w instytucjach polskich i zagranicznych, w których palić całkowicie nie można. A jak się chce, jest przerwa i chce się iść do palarni, to do palarni z półgodzinnej przerwy zostaje człowiekowi pięć minut na papierosa i na powrót, bo tak są zrobione palarnie. Tak to jest niestety. Ja sobie teraz nie wyobrażam, żeby człowiek, który przez dwie godziny nie potrafi się powstrzymać, czy od papierosa, nikotyny, czy od czegokolwiek po prostu, będzie w stanie znieść na przykład ośmiogodzinną, ośmiu i więcej godzinną sesję O N Z-u, gdzie też nie można palić. Czy jakiekolwiek rozmowy, które trwają.
A jak on w ogóle na przykład doleci do Stanów? W samolocie też nie można palić.
No właśnie, jak nie, no, ale to on będzie leciał prezydenckim, im wszystko wolno w tym prezydenckim.
O.
Nie, nie wiem, może podpali samolot przy okazji, będzie spokój. No, przepraszam bardzo, nie powinienem tego mówić, ale różnie takie, ale, ale co ja mam powiedzieć, kiedy widzę coś takiego? Ja nawet, tak jak wczoraj ci mówiłem, słysząc o tych kibolskich ustawkach, to ja tego nie potrafię, proszę Państwa, nie potrafię tego skomentować. No, no proszę sobie wyobrazić jakiegokolwiek kandydata gdziekolwiek, w jakim kraju na prezydenta. Ja już rozumiem, ranili ich, ucho pełne krwi pokazywali, różne rzeczy, machali rękami, krzyczeli na siebie, różne historie, ale nigdy nie widziałem, żeby równie dobrze to trzeba było zrobić w ten sposób, że powinien pod tym stolikiem umieścić sobie takie coś, działeczkę, wziąć sobie tak działeczkę i setkę po prostu i już. No równie dobrze mogło być tak i takiego chcecie głosować, ale proszę Państwa, to jest, ja nie wiem. Ja nie wiem po prostu, żeby to była jakaś nitrogliceryna, ale nitrogliceryna w takich woreczkach nie bywa. Jeszcze jest lepszy numer, bo jeżeli to był ten snus, to w, zdaje się, że ostatnio, chyba dwa tygodnie temu, kiedy był ostatni Sejm, nawet nie wiem, bo tutaj to ludzie mi piszą, jest, jest wypowiedź posła PiSu, którego kandydatem jest chyba pan Nawrocki. Posła PiSu, proszę państwa, to ten, on stwierdził, że ten snus cały, czy jak to tam się nazywa, ten snus jest bardzo zły, w Polsce jest zakazany, podają mi ludzie jakieś tam te różne inne, różne przepisy, czyli on po prostu, no właśnie,
Jest w całej Unii Europejskiej zakazany handel oprócz Szwecji.
no właśnie, więc o, wedle Szawerka teraz luz, nielegalny w Polsce, więc ja zupełnie nie rozumiem, jak można używać w takim razie nielegalnych środków do tego wszystkiego. Nie wiem, co to było, cokolwiek by to nie było, bo jest to po prostu dla mnie wtórne, co to było, bo to tego, ale ten człowiek nie powinien w ogóle być kandydatem na prezydenta, a notabene policja powinna wszcząć śledztwo, bo jak na razie, proszę państwa, jak na razie, to pan Karol Nawrocki, doktor, jest zwykłym obywatelem, który nie ma żadnego immunitetu i który nie ma żadnych uprawnień. Jest po prostu zwykłym obywatelem, jak każdy, kto kandyduje na cokolwiek. I o tym powoli zapomnieliśmy. I to jest, a dla mnie najważniejsze, proszę państwa, pomyślcie, jeżeli ktoś naprawdę dwie godziny takiej debaty stojąc, popijając wodą, nie jest w stanie wytrzymać, proszę mi wierzyć i mam świadków na to zresztą, nie będę wymieniał ich nazwisk, bo musiał paru generałów wymienić, że oni byli też zaskoczeni. Mówię, Piotrek, przecież ty kurde bez papierosa to nawet pięć minut nie wytrzymasz, a tu siedzieliśmy sześć i pół godziny i nie krzyczałeś o papierosa. Mówię, nie. No bo tak trzeba było, bo każdy normalny człowiek, proszę państwa, nawet uzależniony chyba od kokainy, nie wiem, na jakim głodzie trzeba być, po co to robić, co żeby pokazać, patrzcie jaki mocny jestem, chłopaki, ja do was, jakiś gest. Sobie wyobrażam, jak on rządził I P N-em. I on ma mieć może dostęp jeszcze do broni jądrowej, to?
No dla, dla mnie to jest y, kompletne również nieposzanowanie obywateli, którzy...
Obywateli społeczeństwa. Bo proszę państwa, ja rozumiem, że komuś, bo to wiadomo jak jest, sucho w gardle w tych, tych.
No tak?
Z nosa może, no wiemy jak to, co jest biologia, więc co innego wyjąć chusteczkę, przeprosić wszystkich, odwrócić się, prawda, zrobić porządek z tym nosem, otrzeć usta, to jest normalne, prawda? No ale brać tak bezczelnie coś i to na oczach wszystkich kamer wiedzą, no proszę państwa, no nie, nie, no dobre.
A, a, a czy ty wiesz, jak to skomentował Krzysztof Stanowski?
Jak?
Że po prostu on nie był poinformowany, że w momencie, kiedy mówi Trzaskowski, jego też widać w kamerze.
To czy on jest normalny? I ten, który to komentuje, i ten facet? Przecież było wiadomo, że ta debata jest robiona.
Naprawdę, tak napisał tak.
Ale to on nie widział poprzednich debat?
Wiesz co, nawet jakby nie był poinformowany, ja, to jest, to jest tak idiotyczne tłumaczenie, że ja nie wiem, czy on też był po tym snup, snupsie, czy tam czymś, <laughs> jak to pisał.
Nie wiem. Nie, nie, no ale nie, no to już trzeba bronić na siłę, ale to jest tłumaczenie idiotyczne. Przecież wiadomo, że w tej debacie dwóch na dwóch, nie widział tych debat, to zapewne będzie, to na pewno będzie zawsze tak jest, przynajmniej w jakimś tam nie wiem, inboxie czy w czymś tam będzie pokazana, w jakimś ekraniku będzie pokazana druga osoba. Szczególnie jeżeli oni potrafili w czasie wypowiedzi pokazywać całą debatę, gdzie byli wszyscy kandydaci, a ich było trochę, prawda? Prawda?
Mhm.
Potrafili, to tutaj nie będą, to tutaj by tego nie zrobili. Ja, ja zupełnie.
Y, Ja, ja przeczytam tego posta pana Stanowskiego, bo to, to, e, to naprawdę jest warte.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jedna jeszcze uwaga, bo byłem jako uczestnik debaty w, w tym studiu T V P. Tam nie ma podglądu i uczestnicy nie, nie widzą siebie na ekranie. Wtedy przemyciłem telefon i miałem włączony YouTube, dzięki czemu zobaczyłem w trakcie, że jestem pokazywany, gdy ktoś odpowiada na moje pytanie. Przy pierwszej odpowiedzi patrzyłem gdzieś w dół, bo myślałem, że mnie nie widać i miałem wywalone. Myślę, że uczestnicy dzisiejszej debaty nie dostali informacji, że są pokazywani non-stop, tak jak my wtedy nie dostaliśmy informacji, ki-, kiedy nas widać, a kiedy nie. Podczas innych debat też podglądu nie było, ale było jasne, że widać tylko tego, który akurat mówi.
A, ale zaraz, zaraz, a co robił sztab wyborczy? Przecież nie no, proszę państwa, no nie, nie, no, znaczy, a czy w ogóle Nawrocki był poinformowany, że był w telewizji? Że to było transmitowane na żywo? I nie da się wyciąć? Bo może mu nie powiedzieli, no. Bo panie Krzysztofie Stanowski, ja powiem panu, to jest w ogóle świństwo straszne T V P.
Po prostu
Nie poinformowali Nawrockiego, że to jest na żywo, że w ogóle jest kamera włączona, że głos jest włączony, prawda? I nie poinformowali, że Trzaskowski również go widzi, że nie ma przepierzenia po prostu między nimi. Po prostu, no. I w ogóle nie poinformowali, że Trzaskowski jest w tym samym studiu. I on w ogóle nie wiedział, że jest w studiu. No nic dziwnego, potrzebny był ten, w takim razie ten kop, bo to tak dalej. Ja bym tylko chciał wiedzieć, czy pan Dobski już okre-, obliczył, ile kosztuje zegarek pana Nawrockiego i obrączka, i garnitur, i krawat.
Pan, Do-, pan Dobski sobie trzasnął zdjęcie z papierosem.
I krawat. Z czym?
Z papierosem dzisiaj.
Oj, pan Dobski, a gdzie miał tego papierosa? Tam gdzie...
W ustach.
O, w ustach.
Tak? Albo w ręce.
Nie on, a w ustach nie ma czegoś innego na ogół? Ale nieważne.
No, ale widziałem.
No pan, panie Dobski, do pana pytanie, ile kosztował zegarek pana Nawrockiego, ile obrączka, ile buty, ile krawat, ile garnitur, to nie tak, marynarka i spodnie, ile koszula, ile majtki. Pan lub, wiem, że pan lubi oglądać majtki, więc ile majtki kosztowały, ile w portfelu miał, jaki ten w ogóle i tak dalej, ile fryzjer, ile makijażysta i szminki ile kosztują.
Nie w ustach, w ręku.
Dobrze. To jest wariactwo. Przecież to jest wariactwo, no co mam powiedzieć? Z tego trzeba zrobić kabaret. Ale trudno, kabaret będzie, proszę państwa, jeśli my go wybierzemy. To dopiero będzie, tylko to będzie już straszny kabaret, to będzie tragedia.
Nie, to będzie horror.
Ah, niestety. Ja sobie nie potrafię wyobrazić, proszę państwa. Nie wiem, może on brał tego lek na kowida.
W ramach zwalczania.
Ale on jest...
Wciąga cała Polska. Podoba mi się. Wciąga. Dobrze. Naprawdę to będzie wciągający.
To była szczepionka na palio.
No. Może prezydentura pana Nawrockiego nie będzie dobra, ale na pewno będzie wciągająca, także spokojnie. A wyobrażam sobie <laughs> zabawę, a wyobrażam sobie kancelarię w tym momencie. Każdy z rurką, ze szkłem, każdy. No, fajnie. Chyba się tam zapiszę do tej kancelarii.
Tak, podsumowując po prostu, no to jest szczyt szczytów i a te tłumaczenia są jeszcze chyba gorsze od, od tego wszystkiego, co się tam wydarzyło.
Nie, poza tym są niespójne i to jest najgorsze z tego wszystkiego.
Jak cały Nawrocki.
Cały Nawrocki. Nie, Nawrocki jest spójny wbrew pozorom. On jest spójny. Zanim on wie, co on robi, wie, kto go delegował i komu będzie ma być wdzięczny. I cała mafia za nim idzie. Oni są dość spójni, konsekwentni. W odróżnieniu od polityków, którzy są durniami. Panie... Na koniec. Panie Kaczyński, widział pan to. Kto pana zmusił, czym i dlaczego do poparcia takiego właśnie kandydata? Ostatecznie mógłby pan już Goska wytypować, byłoby fajnie, no ale... No mógłby Goska wytypować, to. No mógłby.
Ale jego by nie było widać z nad tego
Ale nie szkodzi, to, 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 to najwyżej Trzaskowski by mówił do pustego tego.
stolika.
Wtedy nie było widziane, ale ile Gosek mógłby wciągać pod tym?
Tylko czubek,
Jakby go nie było widać, to ile Gosek mógłby wciągać pod tym? No.
tylko czubek głowy.
Ale tam fajnie, bo pod tą trybunką, co oni tam stali, tam jest takie, ta pewnie taka dziurka, się tam można ustawić tak pół litra, kieliszek, ogórek i kucnąć sobie czasami pod łokiem i chusteczka spadła, nalać, wypić i wstać i wyjść i już do roboty, proszę państwa. Biedny człowiek polski.
No,
Poziom debaty prezydenckiej, poziom kandydata na prezydenta. To naprawdę jest kabaret.
tak, to jest kabaret, natomiast y, ja chciałam jeszcze tylko powiedzieć i odnieść się do tego, że właśnie teraz nawołują, żeby przebadać narkotestami pana Trzaskowskiego. Istnieją środki, które są niewykrywalne takimi standardowymi testami, z których zapewne korzysta pan Nawrocki.
Mhm.
I po prostu może to być właśnie celowy zabieg.
Przepraszam, bo widzę teraz, aż ci wyślę e, też. E, wyślę orędzie prezydenckie. Nawet nie będę opisywał, bo to YouTube nas zablokuje, jak wyślę orędzie prezydenckie. Uwaga, to mi się podoba, orędzie prezydenckie. Naprawdę zatęsknimy za Dudą. To jest czego? Orędzie prezydenckie.
No, orędzie prezydenckie, dwie kreski, no i o co chodzi?
No dobrze, żeby, żeby nie było, że się wyśmiejemy, a Państwo nie wiedzą z czego, no to to jest takie zdjęcie, jak ktoś wciąga krechę,
Krótkie. Koń... Dwie krechy chyba, bo to noworoczne orędzie.
dwie kreski, ale czym?
Za stary rok i za nowy.
stu złotym.
To sto złote, a obok jest karta, która to wszystko zrobiła, no, kredytowa.
<laughs>
Nie no, to jest orędzie noworoczne, bo to jest to stary rok i nowy rok, tam obok ta druga kreska. Cholera. A orędzie Trzech Króli? Z okazji Trzech Króli? A, a z okazji Sześciu Króli?
Spadnie potem. No właśnie. Dobrze, jest to wszystko śmieszno, straszne.
Przede wszystkim straszne, ale trzeba się tylko z tego można pośmiać.
Tak jest. Dobrze, my kończymy.
Na razie.
Jest to krótka audycja, ale chcie-, chcieliśmy koniecznie o tym porozmawiać i idziemy oglądać rozmowę Mentzena z, Mentzena z panem Rafałem Trzaskowskim.
Mem, mem cenę. Mem cenie. No, na razie.
Bardzo ci dziękuję, dziękuję Państwu.
Cześć.
Do zobaczenia.
Też dziękuję. Pa, pa. Cześć.
Pa, pa.